Lumina Steel pozwala zasnąć już po 15 minutach i działa do 6 godzin. W sam raz, żeby dobrze się wyspać, a rano naturalnie wybudzić bez uczucia senności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lumina Steel. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Czy będę się bała wyjść na ulicę?
Czy znowu będę musiał blokować ulicę?
Jaka pogoda jutro? A jaka za 30 lat?
Czy polska nauka wystrzeli w kosmos?
Czy polska rakieta znowu odpali?
Czy czat nas wysłucha?
Czy świat nas posłucha?
You have been warned. Thank you.
Czy Polska wygra?
Czy Polska przetrwa?
Wszystko, co ważne, dzieje się w Polsce. W wirtualnej Polsce.
Mega okazje na Black Friday w Media Expert. Na przykład Ambilight TV Philips OLED 55 cali, odświeżanie 120 Hz, kinowy dźwięk Dolby Atmos. Teraz z kodem rabatowym o wartości 400 zł taniej. Smart TV Philips aż 75 cali. Rewelacyjny efekt Ambilight, technologia Quantum Dot. Teraz z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Mój kręgosłup. Muszę wziąć jakąś tabletkę na ból.
Znowu? Przecież już brałeś.
Ale działała za słabo i za krótko.
Weź Opokan Max z podwójną dawką substancji. Opokan Max to silny lek na bóle kostno-stawowe, mięśniowe i reumatyczne.
I działa aż do 24 godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak kręgosłup?
Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Dbam o zdrowie i o portfel z DOS.pl. Na ból i stany zapalne mięśni i stawów wybieram Voltaren Max. Dostępny na DOS.pl w cenie 29,99.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
DOS.pl. Dbam o zdrowie i urodę.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. 3 za 2 na książki. Uno No Mercy 25% taniej i robot sprzątający Ezviz z rabatem 63%. Empik. Witaj w klubie.
Hej koleś, mamy twój prototyp.
Prototyp?
Tak, jeśli chcesz go dzisiaj odzyskać, musisz nam zapłacić.
Słuchaj, my tu pracujemy, więc bez wygłupów. Wprowadź samochód!
To nie miał być prototyp?
Nowy Leapmotor B10. Wygląda jak prototyp, ale możesz nim jeździć już dziś. Od 639 zł miesięcznie.
Szefie, wszystko dobrze.
Macie prototyp?
Warto podpowiedzieć, co chcesz dostać na święta. Teraz w Plusie Motorola Edge 60 Fusion jeszcze taniej. Plus.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
To Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem.
Meglio. Doskonały połysk.
Docieramy do każdego miejsca w Polsce, żeby powiedzieć Wam:
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie.
Kłaniamy się nisko.
Jesteśmy blisko tematów ważnych.
Co pani sądzi o klapsach?
Jest to wykorzystanie siły,
ale też pokazania ja jestem tu nad tobą.
I wzruszających.
Jeden gest na twarzy osoby, która leży w wózku, daje dużo więcej szczęścia niż osoba, z którą można porozmawiać.
Doradzamy.
To nie jest potem dopasowane do tego dziecka.
I odkrywamy niezwykłe historie.
Moja prababcia i prababcia Nicolasa Cage'a to były siostry.
Czasami sięgamy gwiazd.
Zawsze, gdy się całujemy, robimy to 3 razy, jakbyśmy chcieli powiedzieć, że raz to za mało.
Zgadza się.
Ale częściej wesoło stąpamy po ziemi.
Energia absolutnie nie ma metryki.
To dla Was budzimy się z uśmiechem.
Przede wszystkim teraz wy.
Halo tu Polsat od piątku do niedzieli od 8.
Więcej nas będzie oglądało mikołajkowy blok reklamowy, tym więcej pieniędzy trafi na leczenie i rehabilitację dzieci. Włącz Polsat 6 grudnia o 18:45.
Adam Kszczot będzie zwycięzcą, tak jest, pierwsze miejsce. Marcin Lewandowski na piątej pozycji. Jesteśmy mistrzami świata!